Dobra, akcja.
Się jeszcze wyje...
Gotowi?
<laughs> Skąd to zwątpienie?
Osiem. O kurwa, będzie szedł.
Jedźcie, bo ja mam małe koła.
<laughs> Nice. Wifon, chcesz tego? No.
A ze śmieszkiem?
<laughs> Zobaczymy, jak będziesz pisiował, to ze śmieszkiem. <laughs> Wifon! Oho. Launch control już gotowy. <laughs> A ja nagrywam, tak Wifon? Ty nic nie widzisz chyba.
Ja nic nie widzę.
<laughs> Ło, gdzie, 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 panie? <laughs> Dobre, kobi. Cześć wszystkim. Jestem właśnie sobie dzisiaj na Krzywoniu, objeżdżając tutejsze traski w Rabce Zdrój. No i jako że niektóre z tych trasek są już oficjalne pod nazwą Rabka Trails, występują dwie traski i trasa podjazdowa, to korzystając z okazji stwierdziłem, że nagram je. Pewnie w postaci followcama wrzucę, jak po prostu jadę Mącicielkę, czyli taki flow trail, i Zazdrośnicę, czyli nieco bardziej techniczną trasę za znajomymi, którzy gdzieś tam, o, są. Wifon, dawaj! I, i tak to będzie.
Lecim?
No, dawaj, dawaj. Ja ready.
Dawaj, dawaj ci.
<laughs> Ło, ło, ło. Tra <laughs> ło. Trasa Mącicielka w Rabce Zdrój za znanym freeriderem, moim dobrym znajomym, pseudonim Mac, na YouTubie, polecam. <laughs> Kobi! <laughs> Trasa całkiem fajna, my jedziemy ją powiedzmy w miarę dynamicznie, ale myślę, każdy będzie się tu dobrze bawił. Nawet jak gdzieś tam ma trochę mniejszy poziom zaawansowania. Trasa zrobiona całkiem przyjemnie. Faktycznie można złapać flow.
Woo! Kobi! Dawaj, dawaj dalej. To się kameruje. Przetrzemy obiektyw, bo troszkę kropi. Co mogę powiedzieć o trasach w Rabce? Wow, Kobi! Myślę, że bardzo fajne. Są również te nielegalne, nielegalne e, fragmenty, które jeszcze nie są oficjalne, gdzieś tam publikowane, ale jest naprawdę co jeździć. Lubię tutaj często wpadać. Wow! <laughs> Znowu w sumie przetrzymy obiektyw. I już powoli zbliżamy się do ostatniej sekcji Mącicielki. Wow, ale, ale błoto poszło. Wow, nieudany manual. Dobrze, Kobi. Tu ostatnia sekcja. Jeszcze raz przetrę obiektyw. Mam nadzieję, że coś będzie widać z tego nagrania. Ogień, ogień! O, jak chlapie! Wow! Brap! Ło, gdzie, gdzie, gdzie? Panie! <laughs> Dobre, Kobi. To może być spoko nagranie. Wifon, chcesz tego?
Polokama?
No.
A ze śmieszkiem?
<laughs> Zobaczymy, jak będziesz pisiował, to ze śmieszkiem. <laughs> Kobi! Kobi jeszcze nagrywa, chłopie. <laughs> <laughs> Wybo! Vivo! Tu jak wpadł, jebany.
To jedź.